E, siema, to ja, Piekarz Paola i dzisiaj wam pokażę. E, sorki, trochę, spo, trochę spocony jestem, bo się zabiegałem mocno. Rano dużo biegałem. E, no nic, ale w dzisiejszym odcinku, jak już wcześniej zapowiadałem, pokażę wam poradnik, jak poderwać, e, nie wiem, babkę, na przykład kobietę, albo inną panią, na przykład w barze, w parku lub gdzieś tam w piekarni, na przykład na budowie. No, różne miejsca.
Piekarzu, Niemcy mnie biją.
Eee, wytniemy to. Eee, siema, to znowu ja, Piekarz Paola i jesteśmy w niemieckim barze, do którego często przychodziłem w młodości. Jeszcze przed e, obaleniem e, tego, trzeciej Rzeszy. Mów coś.
Siema.
E, e, bo, e, e, guten Tag, ich bin e, e, Piekarz Paola und e, wie heißt du?
Ich, ich bin C D Action.
Oh, a, alles gut, alles gut. Äh, ich bin äh, Piekarz Paola und ich äh, komme aus äh, Deutschland. Und, und wo wohnst du? Äh, tak, wo wohnst du?
C D Action.
Äh, äh, I, I don't understand. Äh, kurwa. Kurwa mać. Dobra, idziemy. No cóż, kochane dzieci, tym razem nie wyszedł mi trochę podryw. No bardzo smutne, no ale niestety nie mogliśmy się dogadać we własnym rodowitym języku, jakim jest nasz kochany język niemiecki. Dzieci, warunek jest prosty, uczcie się języków, bo chuja dostaniecie. A na koniec jeszcze przedstawię jedną bardzo ważną scenę. Trzymaj. A na koniec odcinka pokażę wam solówko na gitarze. Większy głos zrobię.
A ja mnie wkurwiasz. To będą jako wycięte sceny, wiesz.
Słucham?
To będą jako wycięte sceny, oczywiście.
Dobra.
Y, y. Twój stary, ha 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 ha. Kurwa. O, działa. Czekaj, teraz. Piekarz gra solówkę. Czekaj. Kurwa, nie na mnie!